Dzisiaj postanowiłem sobie odświeżyć pamięć, oglądając na YouTubie filmik, w którym to było pokazane, jak ktoś wkłada jabłko do zamrażalnika na kilka godzin, później to jabłko z zamrażalnika wyciąga, wkłada do mikrofali na jakiś czas i jest pokazane, że później się wyciska z tego jabłka sok. W związku z tym ja postąpiłem tak samo. Przed chwilą wyciągnąłem jabłko z zamrażalnika, dałem na kilkadziesiąt sekund do mikrofali i teraz zobaczymy, czy faktycznie poleci z niego sok, tak jak było pokazane na tym filmiku na Instagramie. Przygotowałem sobie tutaj szklankę. Jabłko zrobiło się mlaśgate, ale jako tako żaden sok z niego nie leci. Szkoda jabłka tylko trochę. Chociaż ja sam osobiście jabłek praktycznie wcale nie jem, to mój tata takie jabłko by spokojnie zjadł. Czyli co się okazuje? Okazuje się, że kolejny filmik pokazany na Instagramie był nieprawdą. Jak zresztą wszystkie.